Witajcie wszyscy ponownie w Dawn of War Dark Crusade i mam nadzieję, że ja, marny szeregowiec Gwardii Imperialnej, będę mógł was oprowadzić i opowiedzieć, znaczy oprowadzić, dobrze powiedziałem, ale opowiedzieć troszkę historii z tego świata, jakim było, żeby umilić wam oglądanie krwawej walki o Kronusa. A teraz już całkiem poważnie. Siemano wszystkim, ja jestem Ripter i witam was ponownie w Dawn of War. Tak, moi drodzy parafianie. <clears throat> Zacznę po ostatnim zwycięstwie, z którego niesamowicie się cieszę. Wyruszamy pozbyć się nacji, która może nam zrobić brudnego, świńskiego backstaba w plecy i stworzyć działania takie od tyłu. Mianowicie zdrajców. W końcu pozbędziemy się tych zdrajców, pozbędziemy się Astartes chaosu, kosmicznych Marines chaosu, jak zwał ich zwał. Dla mnie to są zdrajcy. Ale tak, żeby umilić to... Ej, kurde, bo ja zacząłem kiedyś temat, jak to Astartes próbują zapobiegać skażeniu. Nie pamiętam do końca, na czym to skończyłem. No nie fajnie byłoby się powtarzać, więc
You the man, yes, jump to! What are your orders? Take it at all costs!
I already know what you want.
tak.
I already know what you want. I promise you glory.
Standing ready.
Lukasie, chodź tu.
I am on it.
To może zacznę od początku.
Ah, a challenge worthy of my skill.
Bo jeśli wiecie, bądź nie wiecie, skaza... A, to mi nie jest potrzebne. Skaza chaosu jest...
By the Emperor, we've won! If such is the Emperor's will.
Skaza chaosu uderza w ludzi, którzy są słabi, mają słabą psychikę, nie są odporni
Looks like everything's in order, sir. What are your orders? It's an honor to serve the Imperium, sir.
I hold the secrets of the I am honored that you require my skill.
lub, tak jak tutaj jest pokazane, nie wierzą mocną wiarą w
The objective is ours!
It will only take me a moment.
Imperatora, prawda? I chaos do takiej osoby
Initiating construction.
I will do as you ask.
I hold the secrets of the machine.
demony będą sączyć swe szepty w uszy śmiertelników, słabych śmiertelników.
As you wish, so shall it be done. Initiating construction.
I po niektórzy, przez to, że się ugną tym podszeptom, właśnie staną się heretykami.
The hand of the Emperor guides all.
A taki heretyk już jest w władzy chaosu, więc jest ogniskiem zapalnym.
Heretic spotted.
Bywaj, elfiaszu. Taki heretyk jest... Kurde, źle.
As you wish, so shall it be done.
Jest ogniskiem zapalnym, bo za jednym heretykiem ciągnie się drugi heretyk.
A challenge worthy of my skill.
Wiecie, jak to działa. Ludzie myślą, ej, skoro on tak robi, może to ma rzeczywiście rację, może to tak naprawdę dobrze jest służyć krwawym bogom, którzy tylko myślą o tym, jak nas zniszczyć, o Astartes, którzy chcą nas poświęcić w wierze, wierze.
It will only take me a moment. I'll take care of it, Lord. I am on it. A challenge worthy of my skill.
Źle powiedziałem. Złożyć w ofierze. Wiecie, to tak troszkę przejaskrawiłem, ale w ten sposób właśnie to wygląda, że heretycy na początku troszkę z ciekawości, a później ze strachu
As you wish, so shall it be done.
zostają przy nich. No bo oczywiście bogowie Osonowy swoim wiernym wyznawcom oferują naprawdę niszczycielską moc. Tak jak na przykład można rzucić czarnoksiężników. To czarnoksiężnicy to chyba byli wcześniej kronikarze.
What are your orders?
Kronikarze, a jak wiecie, kronikarze operują mocami psionicznymi.
I am on it.
Więc tu jest już taki psionik, bo w uniwersum Warhammera 40 000 psionik jest uważany nie za obdarzonego darem, tylko że za skażonego.
Initiating construction. I am on it.
Skażonego energią osonowej. I z takim psionikiem tak. Jeśli jest to niestabilny psionik, który w każdej chwili może dać się przyjąć nad sobą władzę energii osonowej i właśnie stać się takim, no coś na wzór opętanych Marines Chaosu, tutaj ukazanych,
Initiating construction. I am on it.
jest usuwany. Jest zabijany.
Initiating construction.
Każdy psionik, który przejawia jakieś
By the Emperor, you will have it.
zdolności, człowiek, który przejawia zdolności psioniczne, zanim zostanie psionikiem,
For the glory of the Imperium. The hand of the Emperor guides all.
musi przejść
That way lies victory.
odpowiednie przygotowanie
Sir, yes, sir.
Do you know what you ask?
ku temu. A to przygotowanie ma na zasadzie wyeliminować właśnie tych słabszych, tych, którzy mogą tworzyć zagrożenie.
Standing ready. Understood. Understood.
Dobra, tu jest, tu jest.
I am honored that you require my skill.
Więc sami widzicie, że mimo że się otrzymuje wspaniałą moc, możliwość kierowania większością rzeczy za pomocą własnego umysłu, tak naprawdę jest się jeszcze bardziej narażonym na energię chaosu niż normalny śmiertelnik.
I shall hurry. Initiating construction. Initiating construction.
I Astartes! Astartes, dobrze Astartes, którzy zostali po stronie Imperatora podczas herezji Horusa, nie
I am on it.
przeszli na stronę Horusa.
Initiating
Nie dali się zmanipulować.
construction.
Teraz to jest zbrojna pięść Imperatora, tak są nazywani Astartes w uniwersum. Powiem tak, prowadzą ciężką batalię.
My mind bears a great pain.
Mimo swej całej nadludzkiej siły, umiejętności, niezachwianej wiary, oni troszkę prowadzą bój z góry przegrany.
As you wish, so shall it be done.
Bo nie dadzą rady wszystkich uratować, a każdy nieuratowany, nieuchroniony przed
As you wish, so shall it be done. An easy matter for one of my skill.
skazą chaosu jest dla nich kolejnym wrogiem. A jak czy wiecie lub nie wiecie, to wam powiem, ludzi po galaktyce jest mnóstwo rozsianych.
I am honored that you require my skills.
Jest ich rozsianych setki. Po setkach światów, setkach tysięcy światów, miliardy lub biliony już nawet ludzi, szczepów ludzkich. Więc pomyślcie sobie, około kilkaset tysięcy Astartes przeciwko o kilka, no już niech będzie kilka milionów w dobrych porywach, przeciwko bilionom.
Is that the best you've got?
Mimo swoich nadludzkich umiejętności, no przewaga jest dalej po stronie chaosu, prawda?
As you wish, so shall it be done.
I Astartes mają coś takiego, że co jakiś czas wysyłają bądź mają swoich szpiclów na każdej planecie.
An easy matter for one of my skill.
I jak taki szpicel zauważy jakieś jakby to powiedzieć, jakieś działania mające
My mind bears a great pain.
na celu właśnie skażenie,
What are your orders?
<sighs> So you need
mają dać
What are
me
znać od
your orders?
now.
razu, przekazać tę informację dalej, aby Astartes mogli wezwać
Sir, yes, sir.
Ordo Malus, w sensie Inkwizycję.
It is my duty to serve.
Jak wiecie, czym się Inkwizycja zajmowała?
If such is the Emperor's will. It is my duty to serve.
Walczyła, znaczy nasza Inkwizycja katolicka,
I will do as you ask. Understood.
nasza w sensie, że z naszego świata, z naszego uniwersum,
I already know what you want.
zajmowała się tępieniem jakiegokolwiek szatańskiego zła, co często sprowadzało się do tego, że niewinne osoby, niewinne kobiety umierały w namęczarniach przez to, że powiedzmy jakiemuś sąsiadowi nie oddała się i była uważanego przez niego za wiedźmę przez to, że go uwiodła swoim ciałem, a teraz będzie się nad nim znęcać, bo
It will only take me a moment.
You called, sir.
mu sama się nie odda. Może wam się to wydawać taki schizowy przykład, ale uwierzcie, takie rzeczy miały miejsce.
It will be my honor. That way lies victory.
I to w tym wszystkim było strasznie smutne. Dobra, ja tu gdzieś do budować trzeba.
As you wish, so shall it be done.
Jak skoro już mniej więcej kojarzycie, czym się zajmowała Inkwizycja w naszym świecie, to w uniwersum Warhammera zajmowała się tym samym, a mianowicie tępieniem chaosu. Jest taka jednostka po stronie Astartes, Szarzy Rycerze. To właśnie jest to zbrojna jednostka Inkwizycji. Jednostka, która jest zabójczo skuteczna przeciwko jakimkolwiek demonicznym istotom.
We're under fire! There's too many Of them.
Więc na przeciwko
Shall I get started?
It will be my honor.
zdrajcom jest w sam raz. Są idealni, wprost stworzeni do tego, żeby
Time to strike back hard.
tępić ich. Co tu powiedzieć jeszcze w miarę sensownego? Bo kurde, gubię się w tym, co mówię, nie ogarniam dzisiaj. Powiedziałem to. No ale dobra. No i wezwana taka inkwizycja może oczywiście próbować zdusić to w zarodku, prawda?
I will do as you ask.
Przez to, że wytępi lub nawróci tych skażonych energią osłonową, w sensie, że heretyków. A jeśli to już jest zbyt potężne zbyt potężnie zakorzenione na tej planecie, pozostaje coś takiego jak broń ostateczna Exterminatus. Exterminatus jest to okręt, statek kosmiczny, tylko jak go nazwać? On jest jednym wielkim działem, który niszczy wszelkie, z uderzeniem swego działa niszczy wszelkie życie na danej planecie. To niech będzie, że to jest po prostu Exterminatus.
I am on it.
W ten sposób Astartes chcą się zabezpieczyć troszkę strachem, troszkę wiarą, troszkę autorytetem.
Is that the best you've got?
Chcą się zabezpieczyć przez takimi działaniami właśnie, że w pewnym momencie zostaną praktycznie bez planet, na których mogliby rekrutować Astartes. Bo Astartes, różniąc się od prymarchów, oni są rekrutowani spośród ludzi, zmieniani genetycznie.
Where's our fire support?
Więc jeśli powiedzmy dany zakon, bo każdy zakon ma swoje planety rekrutacyjne, prawda? Planety, z których rekrutuje adeptów.
Is that the best you've got?
Adeptus Astartes, prawda? I jeśli taki zakon zostanie pozbędzie się...
It will be my honor.
Do you know what you ask?
Cholera, cholera. I dobra. Gryzie ziemię.
Standing ready.
A true servant never yields to doubt.
Jeśli dany zakon pozbędzie się planety rekrutacyjnej, to jego możliwości bojowe zostaną w dużej mierze ukrócone, bo bez stałego dostarczenia adeptów, którzy mogliby się stać później Astartes, jest to po prostu walka do tego momentu, aż im się nie skończą żołnierze, którymi mogliby walczyć. Skończył się Astartes.
Is that the best you've got?
Więc jak widzicie, to chaos na wiele różnych sposobów działa, żeby próbuje ubić,
Taking hit!
pozbyć się Astartes. No, Sentinela zdobyliśmy. Dał się w spotkanie zrodzony z społeczniczych Marines Chaosu. Git. A ja teraz was żegnam i zapraszam do następnego odcinka, w którym zaatakujemy zdrajców, żeby ich wyprzeć z Kronusa, żeby zniszczyć portal spaczni, z którego wyleźli, żeby wepchnąć ich tam, trzymając ich za gardła, wrzucić ich tam z powrotem w otchłań osonowy. Trzymajcie się, cześć!